To jest nasza Laura.
Cześć, kochanie. Ania jestem, a ty?
Było coś wspaniałego. Dzieci przebrane za aniołki, były renifery, Mnóstwo Mikołajów. No i był też konkurs. A więc w kategorii dzieci przedszkolnej na przeglądzie piosenki świątecznej pierwszą nagrodę otrzymał ten aniołek tutaj, Kinga Wieczorek. Wspaniała dziewczynka.
Proszę Państwa, Kinga Wieczorek ma lat 5.
Wiem już dobrze, mały Jezu, gdzie mieszkanie Twoje. Tam w Betlejem dawno temu, dzisiaj w sercu moim. Lali, lali, la, wiem, gdzie mieszkasz, wiem. Lali, lali, li, w sercu mym.
Dziękujemy bardzo.
Przybiegli do Betlejem pasterze, krajem dzieciąteczko na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oto chodzi swe ulubione Dobry serca ochotnego Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł patrzy za którzy oni niezłożeni jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Jerzy Klaudia uczęszcza do zespołu szkolno-przedszkolnego imienia Powstańców Wielkopolskich w Kamionie, a opiekunem jest pani Dorota Pakuła. Brawa dla pani, witamy. Gratulujemy. Już przekazuję głos.
Dziękuję bardzo, a dyrektorem jest pani Jolanta Klawę tejże szkoły. Jest pani dyrektor? Jest, jak o tak. Jeszcze będzie nas fotografowała. Proszę z odpowiedniej strony. Moja kochana, wszystkiego najlepszego. Bardzo się cieszę, że brałaś udział w naszym konkursie. To jest prezent dla ciebie. My specjalnie nie owijaliśmy, żeby było widać, jakie wspaniałe są te prezenty. Dla ciebie, proszę. A ja ci potrzymam, a ty nam pięknie zagrasz.
Nie masz go już w szopce, nie masz go w żłobku tam. Więc gdzie pójdziemy, Chryste, gdzie się ukryłeś nam? Pójdziemy przed ołtarze, wznieść miłości żar i hołd ci niski oddać, to jest nasz wszystek dar. Pójdziemy przed ołtarze, wznieść miłości żar i hołd ci niski oddać, to jest nasz wszystek dar.
A przed nami i za nami to ja będę podpowiadała, mam nadzieję, że mi się uda. Może tutaj pani Ania, jeszcze pani Ania to w szkole na pewno i oczywiście. Gotowi jesteśmy? Bo gwiazda nie przyjdzie. Ale słuchajcie, żeby jeszcze sufit trochę wyżej poszedł, ja wam powiem kiedy. Pada śnieg. A przed nami i za wiruje. Taka przygrywka. I taki mały, sympatyczny kawaler tutaj. On ma tych utworów jak tak zasuwa. I stoją. A przed nami i za nami wiruje tyle gwiazd. Poprzez białego. Poprzez białego z mrozem. Biegną nasze sanie. Szybkie nie wymiar. Bieli koniu wrony. Przeośpiony las. My widzimy śnieg zielony. Słuchajcie, no już śpiewajcie.
Ale on jest, słuchajcie, zmęczony. Śpiewamy! Pomóc czy dojdzie? Dojdzie. Oj, dobrze wam się tam wiedzie, dobrze. To jaka była u drogi?
Mokra droga, ale słychać było śpiewy, widać było tańce, wobec czego renifery zmoczyły.
Naprawdę?
Naprawdę.
Trzecie miejsce w konkursie List do Świętego Mikołaja otrzymuje Karolina Piechota. Zapraszam do nas.
Będzie się troszeczkę nudziła ta muzyczeczka, to jak ją rozsujesz, to będzie w środku dużo śniegu.
Jeszcze dyplom.
Gratulujemy serdecznie. Drodzy Państwo, listy laureatów są oczywiście prezentowane na holu naszego pięknego pałacu, którego dzisiaj użyczył nam AJP Kaczmarek. I można oczywiście przeczytać, o czym marzyły nasze pociechy. Drugie miejsce, list do Świętego Mikołaja dla Dominika Siemieniaka. O, przepraszam, myślałam, że...
Dominik. Dominik. Ewidentnie
Jak następnym razem napiszesz, jest ładniejszy, to będą dwa prezenty.
Mikołaj zapomniał okularów, bo po prostu inaczej napisał. W razie gdyby były problemy, zapraszamy do Centrum Kultury i poprawimy.
Nie, na pewno jest dobrze. Na pewno jest dobrze, to emocje, to emocje.
Jest dobrze, tak? Jest dobrze. Dobrze.
Jest dobrze.
Tam, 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 tam.
Uwaga, uwaga! Pierwsze miejsce w konkursie List do Świętego Mikołaja. Święty, może ja powiem na ucho, święty powie głośno.
Katarzyna Biniak!
Gratulujemy.
Święty Mikołaju, zawsze spełniasz nasze życzenia, przynajmniej się starasz, tak? Elfowie robią co mogą, żeby sprostać wymaganiom takiego szefa, a nasze dzieci, co było naszym i dużym zaskoczeniem jako pedagogów, aczkolwiek nas to bardzo cieszy, napisały list do świętego Mikołaja wcale nie z prośbą o prezenty. Mikołaju, posłuchaj proszę.
Drogi święty Mikołaju, druga klasa nie prosi o prezenty. Śniegu jest mało, a więcej by się chciało. Przyjdź do nas w grudniu, a nawet w maju, bo my bardzo Cię kochamy i na Ciebie czekamy. Zdrowia druga B Szkoły Podstawowej w Luboszu życzy.
Czy mamy przewodniczącą? Zapraszam. Wręczy, zapraszamy. Opiekunem jest pani Aleksandra Ziemkiewicz. Pokaż wszystkim ten list do Mikołaja, to jest ważne z przodu. Pięknie.
List jest przepiękny, a my w związku z tym troszeczkę chcemy wyręczyć świętego Mikołaja i my podarujemy cukierki dla dzieci. Proszę bardzo za waszą pracę. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć dali, a witając zawołali wielkiej radości. Jako Bogu cześć dali, a witając zawołali wielkiej radości. Tak witaj Zbawco, świata żądamy, wiele tysięcy lat wyglądamy. Na Ciebie, Króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, Króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
Oj, maluśki, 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 jaka rękawica, to z jakowy, jakowy, kawałeczek serca. Śpiewajcie i grajcie małemu, małemu. Śpiewajcie i grajcie małemu, małemu. Czy nie lepiej tobie by, siedzieć w niebie? Tam twój tatuś kochany, kochany, nie wydają ciebie. Śpiewamy razem. Śpiewajcie i grajcie małemu, małemu. Śmiało. Śpiewajcie i grajcie małemu, małemu. Tam ciernacka wygoda, wygoda, a tu bieda wszędzie. Ta ci teraz dokuca, dokuca, takie potem będzie. Śpiewajcie i grajcie małemu, małemu. Dziękuję.
Mojego pana wójta, wszystkich pracowników urzędu, Rady Gminy, chciałabym Wam, kochani, złożyć najserdeczniejsze życzenia. Oby te święta były dla Was dniem jak zawsze wyjątkowym, abyście potrafili wybaczyć wszystkim i spojrzeć na wszystko wokół siebie bardzo życzliwie. Życzę z całego serca wielu bliskich, wspaniałych, kochających osób wokół tego stołu. Życzę Państwu, żeby każdy dzień następnego roku był dniem wspaniałości, spokoju, dobroci i takiego myślenia, że wokół mnie są sami życzliwi ludzie. A jeżeli zdarzają się czasami nie do końca nam życzliwi, to my im z góry wybaczamy i idziemy Z dobrocią do nich, żeby pokazać, że dobro zawsze zwycięża. Ja bym chciała bardzo serdecznie już teraz podziękować, bo mnie już tyle razy wołali, że nie wiem, czy na końcu jeszcze mi dadzą ten mikrofon, wszystkim, którzy brali udział przy tworzeniu tego wyjątkowego wieczoru. A Państwu bardzo serdecznie dziękuję za to, że znaleźliście czas, żeby tu z nami dzisiaj być, bo to i ten nastrój, który nas dzisiaj wprowadzono, będzie trwał i trwał i trwał. I życzę sobie i Państwu tego z całego serca. Jesteście kochani, wyjątkowi, a ja składam te życzenia nie tylko w imieniu samorządu Rady, tu są same dyrektorki, tu są jeszcze pani z powiatu, ale jej głos jeszcze damy też. Tam jest pani skarbnik z dzieciątkiem malutkim. Wszyscy Państwo, którzy tu z dziećmi się pojawiliście, jesteście wyjątkowi, że chcecie tak zacząć obchody tych wyjątkowych świąt. Wszystkiego najlepszego Państwu życzę.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Pani za piękne życzenia. A ja niestety muszę wypełnić pracę merytoryczną.
Było dla Państwa Centrum Kultury i Edukacji w Kwilczu oraz Przedszkole pod Topolą w Kwilczu wraz z Radą Rodziców. A koncertowali dla Państwa chór zespołu szkół w Kwilczu pod dyrekcją pani Anny Stasik. Aniu, proszę, zapraszam na widok. Nadyrygowałaś się dzisiaj. Dyrygent zespołu Mikano Kazimierz Nowak wraz z zespołem. Zespoły taneczne Centrum Kultury i Edukacji pod kierunkiem pani Patrycji Waśkowiak. Z tyłu stoi Patrycja, pomachaj. Relacje z dzisiejszego spotkania będziecie mogli obejrzeć Państwo na stronie naszego Facebooka.
Czwarte miejsce.
A pani co by życzyła? Wesołych świąt.
I zapraszamy. Cukiereczki dla dzieciaków, proszę bardzo. A teraz cukierek jeszcze. Proszę bardzo, cukierki dla dzieci, jedna torebeczka dla Was. Dziękuję. Na głośno dzisiejszą imprezę pan Piotr Jabłoński.